To jest prawdziwa elita i można mieć 8 klas albo mniej szkoły podstawowej i być w tej prawdziwej elicie, która po prostu się Polską przejmuje. Ale te wulgaryzmy były elementem czegoś więcej, były elementem takiej strategii na zastraszenie, przerażenie, zmuszenie do milczenia wszystkich, którzy mają inne zdanie. To o to chodziło. I tutaj trzeba powiedzieć wyraźnie jedną rzecz. Gdyby nie Telewizja Polska i jej odporność psychiczna, odporność państwa, dziennikarzy Telewizji Polskiej, Andrzej Duda by nie wygrał, bo po prostu zastraszono by, zmiażdżono by, połamano by kości wszystkim, którzy mają inne zdanie. I o to chodziło w tych wszystkich atakach na Telewizję Polską, żeby mieć poczucie, żeby mieć możliwość bezkarnego manipulowania na całym społeczeństwie, żeby nie było kanałów, którymi idą sprostowania, którymi idą prawdziwe informacje, którymi idą choćby poglądy obecnego prezydenta, by tylko zakrzyczeć, zawrzeszczeć. O to chodziło.